Ratusz, dwudziestego sierpień dwa tysiące dwudziestego piątego. Smutne miasto, jakby wyludnione. Ratusz stoi na klasztorach, bo to jest miasto Maryi, a klasztory ufundowali bracia Schauenburgowie, Adolf czwarty i biskup Bruno. Miasto, tu widzimy kościół Świętego Piotra. I mamy dzisiaj niezwykłą rocznicę. sto jedenastą rocznicę, kiedy do Ojczyzny Niebieskiej odszedł święty polski papież Pius dziesiąty. Urodził się drugiego czerwca w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Miał starszego kuzyna, ojca Leopolda Moczygębę, który urodził się już trzydziestego pierwszego października tysiąc osiemset dwudziestym czwartym roku w Kuźnicy Wielkiej, mieście, które powstało ósmego maja w tysiąc dwieście sześćdziesiątym szóstym roku. W tym samym czasie w Toruniu, w lasach, ukazała się Matka Boska, nie Matka Boska, tylko Święta Barbara. Dlatego te lasy nazwano Barbórka. I tam we wrześniu trzydziestym dziewiątym roku zaczęli likwidację Polaków, inteligencji. Wszystko było organizowane tutaj w Hamburgu, ale już lat wcześniej, Krwawą Niedzielą siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku, a pierwszego lipca tego samego roku ukazał się Eugenii Ravasco we Francji Bóg Ojciec. Była to osiemset osiemnasta rocznica, kiedy Matka Boska pierwszego lipca, święto Krwi Chrystusa, ukazała się w Tulcach dzieciom. Były to czasy bezkrólewia. Przez wygnanie króla Polski, Bolesława Śmiałego, który był wnukiem Bolesława Chrobrego, pierwszego króla Polski, i wnukiem świętego Włodzimierza, który umarł piętnastego lipca tysiąc pięćset piętnastego roku w Kijowie. Tam, gdzie książę Bolesław Chrobry czternastego sierpnia tysiąc osiemnastego roku, trzy lata po śmierci Świętego Włodzimierza. Zwyciężył. Przejął Kijów. Matka Boża objawiła się w rocznicę tego przejęcia Kijowa czternastego sierpnia w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku w Krakowie, w nowo powstałym Kościele Trójcy Świętej, świętemu Jackowi, apostołowi Kijowa. Obiecała mu pomóc i pomogła. Mamy takie, taki obraz, jak święty Jacek ucieka z Kijowa z Najświętszym Sakramentem w tysiąc dwieście czterdziestym roku. I figura Matki Boskiej niesie w ręce. No, podobno Matka Boska <laughs> powiedziała, bierzesz mojego syna, ale mnie nie weźmiesz. Być może, że to jest prawda, ale uwieczniło się to wszystkich w pamięci. Był święty Jacek tutaj, kiedy z biskupem Brunonem i z grafem Adolfem czwartym, który po zwycięskiej bitwie dwudziestego drugiego lipca w tysiąc dwieście dwudziestym siódmym roku został świętym franciszkaninem. Pokój między królem duńskim był taki, że ich dzieci zawarły związek małżeński, a biskup Bruno pomagał ewangelizować i pomagał budować klasztory, zakładać klasztory. Był doradcą króla Czechosłowacji, którego siostra była babcią polskiej królowej. Polska królowa. Umarła trzecia polska królowa. Urodziła się w Berlinie, który założył jej dziadek. Urodziła się dwudziestego piątego sierpnia w tysiąc dwieście siedemdziesiątym roku. Jest to nawet dzień, kiedy w Tunisie zmarł święty Ludwik, król królów.
którego potomkami był Ludwik szesnasty. Zlikwidowany, ścięty programem pięćset dwudziestu siedmiu lat, który wydał król Żydów w Konstantynopolu dwunastego października tysiąc czterysta dziewięćdziesiątego drugiego roku, w dniu, kiedy polski książę, syn Warneńczyka, wnuk króla Władysława Jagiełły, odkrył Amerykę oświetloną przez polskiego Nobla, Erazma Jerzmanowskiego, ewangelizowaną przez rodzinę polskiego papieża Piusa Dziesiątego, którego sto jedenastą rocznicę śmierci, czyli narodzin dla nieba, obchodzimy dzisiaj w święto świętego Bernarda. Święto świętego Bernarda, który był patronem mojego taty. Święty Bernard z Clairvaux, patron, patron katedry oliwskiej, klasztoru cystersów. Tutaj mamy najważniejsze miejsce świata, czyli miejsce, gdzie była olbrzymia katedra wraz z Cesarstwem Rzymskim, Królestwem Niemieckim w tysiąc osiemset szóstym roku zlikwidowana, rozebrana, zniszczona. Olbrzymia, przepiękna katedra w Hamburgu, w miejscu, gdzie stał klasztor. Klasztor świętego Anskara, który urodził się ósmego września w tysiąc, nie, w osiemset pierwszym roku we Francji, który został biskupem Hamburga dziesiątego listopada. dziesiątego listopada tysiąc, nie, dziesiątego listopada osiemset trzydziestego pierwszego roku. I właśnie w jego klasztorze, sto lat po jego śmierci, Bremen. Bremen? Mm. trzeciego lutego osiemset sześćdziesiątego piątego roku, sto lat potem, tutaj w jego klasztorze zmarł nasz święty papież Benedykt piąty, który urodził się drugiego, drugiego marca czterysta osiemdziesiątego roku. To urodził się święty Benedykt i jego siostra Scholastyka, ale również Urodził się w dziewięćset piętnastym roku święty Benedykt piąty, sto trzydziesty drugi papież. Zmarł tutaj czwartego lipca dziewięćset sześćdziesiątego piątego roku. Kanonizowany został dziesiątego kwietnia dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku i pochowany w Bazylice na Laretanie. Tam, gdzie został wysłany do Hamburga, dokładnie dzisiaj jest rocznica, kiedy są wielkie uroczystości na Lateranie. Tam, gdzie cesarz Otton pierwszy skazał na wygnanie dwudziestego trzeciego czerwca dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku naszego świętego Benedykta piątego, świętego kanonizowanego, którego możemy widzieć w Bazylice na Laretanie wśród świętych papieży. W rocznicę jego śmierci czwartego lipca dziewięćset, nie, tysiąc dwieście dziesiątego roku urodził się święty papież, sto dziewięćdziesiąty drugi święty papież Celestyn piąty, który zrezygnował z papiestwa dziesiątego grudnia w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym czwartym roku. Jest to dzień, kiedy domek nazaretański znalazł się w Loreto. Jest to dzień, kiedy w Oliwie Przemysław drugi otrzymał od swojego krewnego całe Pomorze Gdańskie wedle umowy wieczystej, którą, u, którą podpisali wspólnie piętnastego lutego tysiąc dwieście osiemdziesiątego drugiego roku. Tutaj jest opis tego miejsca, który powstał niedawno, kilka dni temu. Tutaj, gdzie była wielka katedra, gdzie umarł święty papież Benedykt piąty, gdzie był również papież ostatni, fatimski papież Eugenio Pacelli. W rocznicę swojej urodził został sto dwieście sześćdziesiątym papieżem Pius dwunasty.
Był tutaj jako nuncjusz papieski, ale już nie było katedry rozbitej w tysiąc osiemset szóstym roku, kiedy w tym kościele świętego Piotra Francuzi urządzili stajnię. Był tu król. Był tutaj w Hamburgu na wygnaniu cały dwór królowej Francji ściętej szesnastego października tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego trzeciego roku Marii Antoniny, urodzonej z pierwszego na drugiego listopada tysiąc siedemset pięćdziesiątego piątego roku, kiedy było strasznie trzęsienie ziemi w Lizbonie w Portugalii. Tam, gdzie zlikwidowano ministra Szembka, który dziewiątego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, tak jak dziewiątego lipca w czterdziestym drugim roku, aresztowano jego brata, świętego Salezjanina Władysława Szembka, który oddał swoje życie, który oddał swoje życie za nawrócenie Rudolfa Hessa. Został zamęczony w Oświęcimiu osiemnastego września w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Rudolf Hess nawrócił się w Wadowicach w dniu, kiedy Matka Boska objawiła się wedle swojej zapowiedzi dziesięć lat wcześniej przy Trzech Fontannach. Tego dnia, dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku w Wadowicach nawrócił się Rudolf Hess, komendant Auschwitz. Miał wtedy czterdzieści sześć lat. Świadkiem tego był przysłany dziesiątego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku jezuita, ojciec Władysław Lon, który dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku odbierał wyznanie wiary i prośbę nawróconego Rudolfa Hessa, który otrzymał sakramenty dwunastego kwietnia w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym roku.
Nawrócił się i błagał naród polski o przebaczenie w imieniu narodu niemieckiego, który skazany został na likwidację już w trzydziestym trzecim roku przez Żydów w Nowym Jorku. Była tragedia w Bari drugiego grudnia w czterdziestym trzecim roku, gdzie zgromadzono tonę gazu musztardowego, żeby wytruć miliony Niemców. Był to projekt z Waszyngtonu, znaleziony po dwóch tysiącach siedemdziesięciu siedmiu dniach planu kuzynów Wyszyńskich. Bo trzeba wiedzieć, że największym przestępcą świata był minister Stalina, Andrzej Wyszyński, urodzony dziesiątego grudnia w tysiąc osiemset osiemdziesiątym trzecim roku w Odessie. Jego kuzyn, który z nim współpracował od tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku we Włocławku w gimnazjum świętego Piusa Dziesiątego, Stefan Wyszyński. Współpracowali wspólnie, tak jak i likwidacja kapłanów i numery kapłanów były już dużo wcześniej przygotowane w Oliwie przez Bieruta, przez Wyszyńskiego budowane było osiedle Żoliborz już w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku z projektem Exodus Polaków z Warszawy tysiąc dziewięćset czterdziesty czwarty, co zatrzymała ofiara sakramentek Fundacji Polskiej Królowej z Nevers, Marii Kazimiery Sobieskiej, która była koronowana w jej łonie, była koronowana jej, jej córeczka, regentka Bawarii, otruta jako matka cesarza, kardynała, arcybiskupa świętej Klaryski. Miała dziesięcioro dzieci z Maksymilianem Emanuelem. Teresa Kunegunda Sobieska, urodzona na Wawelu i koronowana w łonie matki drugiego lipca, drugiego lutego tysiąc sześćset siedemdziesiątym szóstym roku. Była na wygnaniu w Wenecji od czternastego maja tysiąc siedemset piątego roku do ósmego kwietnia tysiąc siedemset piętnastego roku. Ufundowała klasztor Serwitek w Monachium.
W dziękczynieniu za spotkanie z rodziną po dziesięciu latach dziesiątego kwietnia tysiąc siedemset piętnastego roku jest w pałacu Schleißheim olbrzymi obraz spotkania rodziny. Jaka była wielka radość, a jaka była tragedia, kiedy umarło jej dwoje dzieci, kiedy porwano jej synów. Adoptowała w tym czasie trzynastego grudnia w tysiąc siedemset siódmym roku w Wenecji syna króla Armenii, Aretina. Urodził się on, Jan Chrzciciel Aretin, dwudziestego czwartego czerwca w tysiąc siedemset szóstym roku w Konstantynopolu, tam gdzie król Żydów wydał plan pięćset dwudziestu siedmiu lat do przejęcia władzy, który minął w dwa tysiące dziewiętnastym roku, dwunastego października, kiedy w Pałacu Kultury w Warszawie było spotkanie fatimskie. Prowadził tam ksiądz Sztelin, który się nie podobał biskupowi Lefebvre, o ile wiem. Biskup Lefebvre, założyciel Bractwa Piusa Dziesiątego, polskiego papieża, stracił ojca. Ojciec Lefebvre, który się urodził w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, został aresztowany i został skazany na karę śmierci w Berlinie dwudziestego ósmego maja tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. Był torturowany również w Hamburgu, a potem stracony w Słońsku. W Słońsku, gdzie był klasztor Johannitów. Była to własność polskiej królowej, o której się nic nie mówi, z Poznania. Polska królowa to była Katarzyna Opalińska-Leszczyńska, matka świętej królowej Francji Marii Leszczyńskiej, urodzonej w Trzebnicy w pięćset lat powstania klasztoru w Trzebnicy, Fundacji Świętej Jadwigi i Henryka Brodatego. Święta Jadwiga była wnuczką Jadwigi Wittelsbach, zmarłej w Dachau szesnastego lipca w tysiąc sto siedemdziesiątym szóstym roku. A tutaj mamy Hofbauerei, czyli tutaj mamy bawarską restaurację. Jest to Die Zeit, Dom Die Zeit, Helmut Schmidt Haus. Po śmierci piątego kanclerza Niemiec, Żyda. Urodził się w Hamburgu dwudziestego trzeciego grudnia w osiemnastym roku.
Jego sąsiadem, urodzonym siódmego lutego tysiąc dziewięćset drugim roku, był Bruno Steckebacher, który był komendantem policji od dwudziestego czwartego grudnia tysiąc dziewięćset trzydziestego drugiego roku w Hamburgu, odpowiedzialny za likwidację milionów. Potem był szefem policji w Krakowie. Jego podwładnym był szef policji w Warszawie, który był równocześnie, wcześniej był, pracował na Altonie jako burmistrz. Drugi burmistrz z Altony wyemigrował w tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku do Chin, a potem do Ameryki i jako amerykański Bauer, jako amerykański obywatel został burmistrzem Hamburga, tak jak potem Olaf Scholz, a potem został, a jest teraz Tschentscher, urodzony dwudziestego stycznia w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Tego samego dnia, co w Ostrowie Wielkopolskim urodził się ksiądz Michał Woźnicki i tego samego dnia w Izraelu urodził się Żyd, którego wypromowano jako Jacka Stefańskiego, kapłana. Promowany przez Rydzyka, został wykładowcą, licencjant podobno kapłana zdobył w Ameryce. Ale wcześniej, w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, dziewiątego sierpnia, w Gdańsku zamordowano muzyka Jacka Stefańskiego. Został zespół bez Jacka. Jacek Stefański, który jest kapłanem, zatrzyma moje strony internetowe i pisał do, do księdza Michała Woźnickiego, że poda sprawę do sądu, bo już się postarał, że zlikwidowano mi moje strony w YouTube. No ale żeby nie zatrudniać adwokata, prosi księdza Michała Woźnickiego, żeby to było dokładnie dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bóg wszystko wie i widzi i wszystkie. Jezu, ufam Tobie, święty papieżu Benedykcie piątym, wszyscy święci, święty papieżu Piusie dziesiątym, módl się za nami.